Cześć, witajcie, siemaneczko, z tej strony Karol, kanał Dla Gentlemana. Witam Was w kolejnym filmie. Przepraszam Was, że w poprzedni czwartek nie było żadnego filmu, ale obowiązki w innej pracy niestety mnie tutaj przygwoździły i nie miałem jak zrealizować tego, ale za to w tym tygodniu będzie już to regularnie. Planuję dodawać około 6 do 8 filmów miesięcznie, oczywiście licząc tych, które będzie montował Kuba, bo to są jakby takie dodatkowe. U mnie ten plan wygląda od 6 do 8, także tego się będziemy trzymać. I oczywiście, jeśli biorąc pod uwagę taką regularność filmów i różnego rodzaju filmy i informacje, w tym momencie zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, dajcie łapkę w górę, zobaczcie inne nasze produkcje, bo jest tego dużo. Dzisiaj, nie ukrywam, seria, nad którą zacząłem pracować już dobre 3 tygodnie temu. Naprawdę materiał, żeby zebrać do niej troszkę, żeby i scenariusz napisać, żeby to wyglądało schludnie i ładnie, troszkę czasu zajmuje, dlatego filmy będą się ukazywały z tej serii regularnie, ale nieco rzadziej. Na pewno nie co tydzień, raczej co drugi, co trzeci, bo aby zebrać odpowiednie informacje i rzetelne informacje, jeszcze dobrze Wam to przedstawić, troszkę czasu to zajmuje. Co za seria będzie nowością na naszym kanale? Nie wydaje mi się, żeby to była jakaś niesamowicie długa seria, ale na pewno kilka filmów się ukaże. Co celebryci mają na głowie? Chciałbym opisać, omówić, ocenić, jeżeli mam taką możliwość na kanale YouTube, dlaczego nie, fryzury celebrytów, aktorów, nie tylko zagranicznych, ale też polskich. No, nie ukrywam, że początki będą z aktorami zagranicznymi, którzy są znani i lubiani, znani szerszemu grono, ale generalnie też będę dziś schodził do naszych, powiedzmy, celebrytów czy aktorów. Dlaczego to chcę zrobić? Chcę Wam pokazać przede wszystkim trochę inspiracji, że jednak można się niektórymi fryzurami inspirować i z drugiej strony natomiast pokazać to, że nawet wymarzony aktor, który zarabia miliony dolarów rocznie, może mieć bad hair day, czyli ten tak zwany dzień złych włosów lub po prostu źle dobraną fryzurę. Są tylko właśnie ludźmi i to chciałbym też również pokazać. Od czego ja mogę zacząć? Od jakiego aktora miałbym zacząć? Nie ukrywam, początki jego kariery były dla mnie, no nie przemawiały do mnie, to nie były moje filmy, to nie były moje klimaty. Ale ostatnie, powiedzmy, 15-13 lat jego kariery to dla mnie jest sztos i tutaj będę to powtarzał. Jest to ktoś, kto jest wyznacznikiem męskiej elegancji i klasycznej fryzury. Leonardo DiCaprio, bo o nim dzisiaj będziemy mówić. Aktor, który zaczynał swoją przygodę w latach 90. w reklamach, w jakichś krótkich serialach jako dziecko, no a przepustkę do wielkiego świata i do Hollywood dała mu rola Romeo w filmie Romeo i Julia, ale taki największy strzał i przyspieszenie, boost dał mu oczywiście Titanic z 97 roku i tak naprawdę od tego zaczęła się wielka kariera. Co Leo miał na głowie przez te wszystkie lata? Zapraszam Was na wspólną przygodę po fryzurach i po wzgórzach, upadkach, wzlotach i upadkach Leonardo DiCaprio, jeśli chodzi o włosy. Od najmłodszych lat, od kiedy zaczął Leo występować na wielkiej scenie, no nie ukrywajmy, to już jest aktor, który urodzony jest w 1974 roku, więc za chwilę będzie miał 50 lat. Tak, panowie i panie, starzejemy się i to dosyć szybko. Ale od najmłodszych lat, no Leo miał różne fryzury, tak, miał wzloty i miał upadki. Dla mnie jest kilka fryzur totalnie niepasujących do aparycji, do jego twarzy i do tego, jakim jest aktorem, a niektóre wręcz są ikoniczne i tworzą nie tyle co samego Leonardo, ale też te postaci, które kreował. Zacznijmy od lat 90., w których tak naprawdę Leonardo debiutował na wielkim ekranie. Oczywiście to był nastolatek wtedy, tak? No i co mogliśmy spotkać u niego na głowie? Klasyczna fryzura messy middle part, tak, to jest jego docelowa fryzura, ale o tym będziemy mówić później. Były buzzcuty, były jakieś tam próby flat topa, ale generalnie, no, to co najbardziej przykuło moją uwagę, to był bowl cut, czyli fryzura u nas nazywana potocznie cięta z miski, cięta z hełmu, wiecie, ta miseczka, że tak powiem. Na te lata, jakie miał Leo, tak, no, był to nastolatek, 16, 17, 18, 19 lat i na czasy, w jakich występował, powiedzmy, że ta fryzura była akceptowalna. No z drugiej strony, oczywiście ona nadal gdzieś tam krąży w odmętach barberingu, ale mało kto na nią się decyduje. To już musi być ktoś, kto stricte idzie w tym stylu, tak, takim luźnym powiedzmy, no nie wiem, tutaj dla mnie akurat ta fryzura w dzisiejszych czasach nie za bardzo przemawia do mnie oczywiście, ale jeśli ktoś chce, to może się nią zainspirować. Przerwa na reklamę i nie będziemy robić tego inaczej. A w sumie to nie jest reklama, bo nikt nas nie sponsoruje. Dla Gentlemana sponsoruje się samo, ale jeśli chodzi o propozycje kosmetyków, zawsze będziemy Wam coś polecać. Oczywiście te fryzury, które omawiam i które będę omawiał w kolejnych seriach, muszą być jakoś układane, a te kosmetyki muszą być jakoś zmywane.
Rarecraft oferuje Wam bardzo fajne mydła do zmywania, tak, do mycia włosów. Niedawno miała premierę szczotka, mała szczotka travel size, typowa do wąsa, do brody i również mydło do golenia. Także wbijajcie na sklep www.dlagentlemana.pl, zawijajcie swoje rarecraftowe prezenty i pamiętajcie, hashtag dumnyrysie, wracamy do tematu. To było takie pierwsze przesłanki tego, gdzie Leo i co będzie Leo kreował na głowie. Tak później, tak jak mówię, ta rola Leonardo DiCaprio z Titanica i jego wręcz ikoniczny styl, w którym się wbił na ekrany, wbił się w Hollywood, no i wiele nastolatek w tamtych czasach w nim się kochało właśnie za ten luźny, taki messy middle part, ta fryzura jeszcze dodatkowo z blond włosami, to wszystko dawało efekt takiego amanta, romantyka, wspaniałego superfaceta do przytulasia, misia, kochasia i no nie ukrywam, dało mu to ten wstęp do Hollywood. Fryzura jak najbardziej tutaj, no w filmie wręcz można powiedzieć ikoniczna, jeśli chodzi o ten film, o Titanic, tak? Bo każdy, kto wyobrazi sobie Titanic, zaraz sobie kojarzy Leonardo, takie Kate Winslet i tą fryzurę, jaką miał właśnie Leo, czyli ten middle part, blond, taki messy, rozpadający, wręcz bym powiedział, to są takie kurtyny, ale delikatnie opadające. Fryzura typu kurtyny również będzie omawiana, ale to bardziej omówimy przy Johnnym Deppie. Co kolejnego? No, były wzloty, były lepsze filmy, były gorsze, mieliśmy fryzury takie, które Leo mógłby zupełnie skasować i właśnie do nich należy według mnie man bun, czyli męski kok. Powiem szczerze, oczywiście jest to fryzura, przy której niektóre panie się rozpływają, jeszcze tym bardziej, jeżeli mężczyzna jest bardzo bogato umięśniony, ma długą brodę i do tego zawinięty koczek. No, powiem tak, takie połączenie ekstrawaganckie, ale z drugiej strony ja nie uznaję takich fryzur. U mnie naprawdę, jeśli chodzi o ramy, to są klasyczne fryzury, klasyki, tak, czy pomp, czy sidepart, czy slickback lub moderny, ale do pewnego momentu. Oczywiście można się zdecydować na różnego rodzaju wariacje pomiędzy, jakieś kombinacje pomiędzy, ale man bun
Oh, hell no!
to jest po prostu ułożenie włosów w momencie, kiedy nam się nie chce. A ja akurat jestem na tyle pedantyczny w tej kwestii, że dla mnie włosy muszą być ułożone zawsze, mimo tego, że nie zawsze tak wyglądają. No dzisiaj mam taki messy Quiff nałożony, ale właśnie taki miał być tego efekt. Pierwszy raz Leo spróbował koczka w 2001 roku, biorąc pod uwagę jego wiek i to, jak wyglądał, jaką miał aparycję, nie do końca to pasowało, ale o dziwo miał do tego koka dobrze technicznie zorganizowane włosy, bo tutaj chodzi o to, aby mieć wystarczająco długie włosy, by móc ten kok z tyłu związać i żeby on wyglądał naturalnie. Kolejny etap manbuna, czy też wyglądu na hipstera, nazwijmy to już tutaj, to był okres przed nagrywaniem Zjawy, bo bodajże w 2015 roku była nagrana Zjawa i miała premierę, więc no mniej więcej powiedzmy te 2013, 2014 Leo nagrywał ten film, więc look hipstera jak byk, mamy tutaj koczek, mamy do tego brodę, ale co ważne, no ten kok już gorzej wygląda, tak? Bo widzimy, że te włosy są mega naciągnięte, wręcz widać, że skóra Leo na głowie prosi o pomoc. Czy to jest ok? No nie powiedziałbym. Czy polecam? No nie bardzo. Pasuje jak świni siodło, przynajmniej dla mnie. Oczywiście kto chce, może się zainspirować, ale nie do końca to jest fryzura, to jest raczej styl tego, jeżeli mamy długie włosy, od niechcenia chcemy je uczesać i szybko wyjść, jak najbardziej koczek się sprawdzi, ale Leo no nie do końca ten look pasował. Oczywiście były takie okresy, w których Leonardo miał fryzurę typu buzzcut, czyli no, żołnierską, krótką, tak? Powiedzmy taki, nawet nie crewcut, buzzcut, krótko ścięta fryzura, krótko, bez cieniowania i koniec. Ale zwróćmy uwagę na te zdjęcie. Właśnie to zdjęcie pokazuje przy fryzurze typu buzzcut, iż Leo ma naturalnego middle parta. Te włosy układają się wręcz w logo bardzo sławnej i smacznej, lecz niezdrowej fast foodowej sieci. I tutaj można by powiedzieć, ten buzzcut totalnie mu nie pasował. To jest fryzura, która nie pasuje do jego kształtu szczęki, nie miał do tego zarostu, bo Leo generalnie, no jak ma zarost, to ma albo mega długi, albo bujny, albo właśnie te krótkie zarosty nie wyglądają za dobrze. No i to nie do końca pasowało do aparycji. Na szczęście było to tylko i wyłącznie okazjonalnie, więc powiedzmy to jako ciekawostkę. Idąc tym tropem, te middle party występowały bardzo często u Leo, dlatego właśnie, że on ma naturalnie do tego stworzone włosy i one naturalnie mu tak rosną. Na środku ma po prostu przedziałek i te middle party, czy bardziej messy, czy bardziej zaciągnięte, idealnie mu pasują, a weźmy pod uwagę to, że nie każdy ma Predyspozycję do tego, żeby sobie czesać middle parta. To już jest też taka fryzura, no powiedzmy, wytłumaczmy, middle part, tak, czyli przedziałek na środku, side part przedziałek na boku. Więc tutaj bierzemy pod uwagę to, że on miał naturalną aparycję, plus to, jakie ma włosy, czyli ta grubość, ilość włosów predysponowały do tego, żeby on czesał właśnie te middle party, czy też slicked backi. Czasami gdzieś tam w odmętach internetu znalazłem Leo ze slick backiem, ale no też nie ukrywam, to co docelowe dopiero przed nami i to co podsumuje i wyczerpie temat tego, jak Leo prezentował się we fryzurach, dopiero przed nami, także zostańmy. Fryzura od lat znana, klasyczna, w różnego rodzaju formach. U Leonardo pojawiała się bardzo często, mówimy tutaj o sideparcie. Poprzez filmy takie jak Złap mnie, jeśli potrafisz, Wyspa Tajemnic, Awiator, później Wielki Gatsby, Incepcja, Wilk z Wall Street. Podsumowując to wszystko filmem Pewnego razu w Hollywood, Leo trzymał się stricte klasycznego, długiego sideparta w różnych odmianach. I dla mnie ta fryzura u niego, a wręcz odwrotnie, on i ta fryzura to jest kwintesencja i podkreślenie, podsumowanie i takie no, objęcie tego tematu, pojęcia sidepart jednym słowem. Leonardo DiCaprio równa się klasyczny, idealny sidepart. Dla mnie tak właśnie powinien się prezentować. Dla mnie ta fryzura jest bezterminowa, jeśli chodzi o czas. Ona nie ma, wiecie, odpowiednich ram czasowych. Oczywiście kwestia aparycji, no bo idąc z latami, już jednak Leonardo bliżej do 50, nie idzie na siłę z tą modą Hollywood, że trzeba się odmładzać gdzieś tam i tak dalej, pokazywać swoje drugie dno, czy też tam osiemnastolatka w sobie. Smoking elegancki, bardzo klasyczna, ładna fryzura, nawet bym powiedział tutaj taper side part, czyli on ma tylko i wyłącznie ładnie wycieniowane, nawet nie wycieniowane, wygolone skronie i tutaj kontury, a reszta wszystko zostaje klasycznie. Czy też w Wilku z Wall Street mieliśmy wersję bardziej zaczesaną, czyli to jest slicked back side part, czy mieliśmy bardziej luźną, czy ten part był nieco wyżej, nieco niżej, ale zawsze side part moim zdaniem będzie mi się kojarzył i jest to kwintesencja Leo. Ba, co bardzo ważne, ta fryzura nie tyle kreowała aktora, ale zwróćmy uwagę na to, że te postaci, które były przez niego kreowane i grane, nabierały charakteru, pokazywały siłę, moc i jakby tą kwintesencję w momencie, kiedy ta fryzura właśnie była odpowiednio zaczesana. I tutaj powiedzmy szczerze, siła włosów, siła fryzury, siła aparycji, która wynika z tego, jak jesteśmy obcięci, jest bardzo duża, bo jedna fryzura nam bardziej pasuje, druga mniej. Więc tutaj Leo i sidepart to jest moim zdaniem nierozłączny element i dla mnie tak ten aktor będzie zapamiętany. Oczywiście, jeśli chodzi o kunszt aktorski, perfekcyjny, dla mnie jeden z ulubionych w top 3 aktorów, jeśli chodzi o kwestie filmów. Oczywiście nie wszystkie role mega, mega popularne, ale właśnie te, które wymieniłem, ikoniczne i pokazujące, jaki kunszt aktorski drzemie w tej personie. Sidepart moim zdaniem jest najlepszą fryzurą Leonardo i taką najbardziej uniwersalną, dlatego też zacząłem film od Leonardo DiCaprio, bo moim zdaniem fryzura typu sidepart jest takim otwarciem przygody z barberingiem. Jeżeli Wy się inspirujecie, jeżeli chcecie zacząć uczęszczać do barbera, bawić się w klasyczne fryzury, zacznijcie od sideparta, zobaczcie, czy Wam będzie pasował czesanie, czy Wam będzie pasował do twarzy, do rysów twarzy, do szczęki i tak dalej, i tak dalej. Wtedy będziecie widzieć, jeśli nie, będziecie to unowocześniać. Ja zaczynałem od takiej fryzury 6 lat temu i jak widzicie obecnie noszę quiffa czy też inną fryzurę, ale już niedługo się to zmieni. Dajcie znać, czy takie pogawędki, opowiastki o aktorach i o fryzurach Wam się podobają. Oczywiście, jeśli jakichś z fryzur nie wymieniłem, dajcie znać w komentarzach poniżej i wejdziemy sobie w fajną polemikę i fajną dyskusję. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Jeśli jeszcze tego nie robicie, subskrypcja, łapka w górę i lecimy z tym tematem. Na razie, cześć, pa!